Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnych zapowiedziach gier na platformę PlayStation V R drugiej generacji. Minął tydzień od poprzedniego mojego materiału, więc przychodzę do Was z kolejną dawką gier. Czy będą to gry ciekawe, czy będą to gry, których jednak nie zakupicie, zostańcie ze mną do końca, a przekonacie się sami. Ja jestem oczywiście Tomi P S V R i jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście mojego kanału, no to macie okazję właśnie zrobić to teraz i pamiętajcie o pozostawieniu łapeczki w górę, jeżeli materiał się podobał. A teraz zapraszam Was wszystkich do oglądania. Na początek wlatuje bezpłatna aktualizacja Dark Pictures Switchback V R, która dodaje do gry nowy tryb hordy i jest już dostępna w sam raz na Halloween. Switchback V R to duchowy następca Rush of Blood na PlayStation V R jeden i jest to strzelanka na szynach, której akcja rozgrywa się na kolejce górskiej o tematyce horroru. Tryb hordy opisany przez twórcę Supermassive Games jako koszmarny stawia gracza przeciwko rojom wrogów, a każdy pokój zawiera coraz trudniejszych wrogów. Kolejna zapowiedź to również update do gry Budget Cuts i jest to bezpłatny tak zwany tryb koszmaru. Update do gry ukaże się już jutro, czyli dziewiętnastego października, aby uczcić Halloween. Aktualizacja Koszmar na nowo przedstawia Budget Cuts Ultimate jako horror ze stalkingiem, w którym gracz musi poruszać się po przerażających poziomach, będąc nieustannie ściganym przez zabójczego robota Adama. Gracze muszą się skradać, ukrywać i uciekać jak nigdy dotąd, ponieważ broń nie ma wpływu na tę chudą, wredną maszynę z działu H R.
Old Man Stauf the house.
Zanurz się w najbardziej elektryzującej, tajemniczej przygodzie V R w historii, jaką jest gra The Seventh Guest. Wskrzeszając klasyczną grę, która w latach dziewięćdziesiątych wywołała ciarki na plecach, opowieść zostaje teraz przywrócona do życia dzięki najnowocześniejszej technologii V R, tworząc klimatyczną narrację jak nigdy dotąd.
Screams the only noise.
Sześciu gości trafia do złowieszczych pomieszczeń rezydencji. Jednakże działa podstępny nurt. Bogaty pustelnik i twórca zabawek Henry Stauf czai się niezauważony, a potężna tajemnicza siła przenika otoczenie. Kim jest siódmy gość? Jakie są intencje Henryka? A kto przeżyje, aby opowiedzieć tę historię? Gdy przemierzasz niesamowitą rezydencję, zagadki stają się coraz bardziej złożone, a zagrożenia czyhają na każdym kroku, a każdy cień, skrzypienie i przebłysk światła zwiększają niesamowite napięcie. Odkrywaj nowe pomieszczenia i odkrywaj ukryte tajemnice, starając się zachować spokój w obliczu niespokojnych okropności.
No one came out that night. Not one was ever seen. But old man Stauf is waiting there. Crazy, sick, and mean.
Arizona Sunshine dwa jest kontynuacją popularnej gry wirtualnej rzeczywistości z gatunku strzelanek pierwszoosobowych i ukaże się, słuchajcie, już siódmego grudnia. Gra została wyprodukowana przez studio Vertigo Games i stanowi dalszy rozwój historii rozpoczętej w pierwowzorze Arizona Sunshine. Gra przenosi graczy do postapokaliptycznego świata opanowanego przez zombie. Akcja toczy się w amerykańskim stanie Arizona, gdzie gracze muszą stawić czoła hordom nieumarłych i próbować przetrwać w pełnym niebezpieczeństw środowisku. Podobnie jak w poprzedniej części, gra oferuje rozgrywkę w trybie pojedynczego gracza oraz tryb wieloosobowy, w którym można współpracować z innymi graczami. Arizona Sunshine dwa wprowadza szereg ulepszeń i nowości w porównaniu do poprzedniej części. Znacząco poprawioną grafikę, dając graczom bardziej realistyczne i szczegółowe otoczenie. Dodano również nowe lokacje, które można zwiedzać, w tym miasto Tucson i pustynne tereny wokół niego. Gracze będą musieli eksplorować te obszary, szukać przydatnych przedmiotów i broni, a także podejmować decyzje, które wpłyną na ich dalsze przeżycie. Co do samej rozgrywki, Arizona Sunshine dwa oferuje dynamiczne starcia z hordami zombie. Gracze mają do dyspozycji szeroki wybór broni, w tym pistolety, karabiny maszynowe, strzelby i granaty. System kontroli w trybie V R pozwala na precyzyjne celowanie i oddawanie strzałów, co sprawia, że walka z zombie staje się bardziej imersyjna i emocjonująca. Gra stawia również duży nacisk na interakcję z otoczeniem. Gracze mogą przeszukać różne pomieszczenia, szafki i skrzynie w poszukiwaniu amunicji i innych przydatnych przedmiotów. Możliwość korzystania z przedmiotów w otoczeniu, takich jak skrzynie na piasek czy butle z gazem, otwiera nowe możliwości taktyczne i umożliwia strategiczne eliminowanie wrogów. Arizona Sunshine dwa oferuje również rozbudowany tryb wieloosobowy, w którym gracze mogą wspólnie przechodzić kampanię fabularną lub rywalizować w trybie P V P. Współpraca i koordynacja z innymi graczami stają się kluczowe dla przetrwania i pokonania coraz trudniejszych wyzwań.
Overprotective. Okay, very overprotective.
Na koniec mam dla Was grę, której premiera zostanie troszkę przesunięta i ma pokazać się piątego grudnia, a chodzi o grę Arashi Castle of Sin Final Cut. W grze wcielisz się w rolę groźnego zabójcy Kenshiro, który przemierza feudalną Japonię, aby pokonać sześciu onik z Igi, grupę bandytów, którzy sieją spustoszenie w kraju. Używając bogatego arsenału broni, narzędzi i technik, musisz infiltrować podbite zamki i przechytrzyć wrogów, polując na każdego oniego.
Korzystając ze wsparcia działającej z bazy kuzynki Ayen i pomocy lojalnej wilczycy Hauru, która walczy u twojego boku, udowodnij, że jesteś wybitnym wojownikiem i uratuj Japonię. Napiszcie w komentarzu, jakie z tych gier najbardziej przypadną wam do gustu, a ja będę się z wami już powoli żegnał. Pamiętajcie również, aby nie zapomnieć zostawić subika z lajkiem, jeżeli materiał się podobał, i do zobaczyska już wkrótce. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, cześć!
貴様の憎しみが我々の怒りを燃やす。